Dzień dobry, dzisiaj temat: do kiedy moje dziecko bierze moje problemy na siebie i jak one długo trwają. Chciałam o tym pogadać, bo ostatnio słyszałam taką informację, że jeśli dziecko kończy 18 lat, to ty już jako rodzic nic nie możesz zrobić. Co się stało, to się stało i nic, to już koniec. I właśnie chcę to trochę odkręcić, trochę wam podam na jakimś takim przykładzie, że niezależnie od wieku dziecka, niezależnie, zaznaczam, od wieku dziecka, ty nadal masz wpływ na jego zdrowienie, na jego jakość życia, na to, bo czasami jak <laughs> jesteś trudnym rodzicem, to może być tak, że twoje dziecko się całkowicie od ciebie odsunie. I teraz jak popracować nad sobą, żeby się zbliżyło, to wszystko ma znaczenie, więc jeśli interesuje cię ten odcinek, proszę zostań i wysłuchaj do końca. Cześć, mam na imię Ewa i zapraszam Cię na mój kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne, Twoje samopoczucie ma wpływ na Twoje dziecko, zwłaszcza na choroby i jego zachowanie? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie. Ostatnio właśnie przeczytałam taką, to co powiedziałam na początku, że przeczytałam, czy ktoś gdzieś tam napisał, że dobra Ewa, moje dziecko skończyło 18 lat. No to niech teraz sobie radzi, nie? Niech teraz sobie radzi. No jasne, twoje dziecko sobie poradzi i może iść nawet na terapię, może nawet znaleźć leki, ale pamiętaj, że jeśli się okazało, że twoje zachowania, może kontrolujące, może narzucające, może twoja nieobecność, może twoja krytyka, może trochę taka, że na tobie musi być tylko uwaga, bo jesteś zarysem narcystycznym, no to pamiętaj też, że może tak się nastąpić, że twoje dziecko całkowicie urwie z tobą kontakt. Albo może chorować na jakąś chorobę autoimmunologiczną, autoagresywną, tak? Więc jakby chcę zaznaczyć, że niezależnie od wieku, ile ma twoje dziecko, twoja praca nad sobą ma ogromne znaczenie i wpływ na jakość i zdrowienie twojego dziecka. I piękne czasami jest to, jak pracowałam z babciami, z całym rodem, zwłaszcza jak są te rody takie kobiece. Tak, przychodzi babcia, przychodzi mama, przychodzi córka, tak, wnuczka. I w tym momencie jest największa tak naprawdę zmiana. Ale dobra, może coś możesz teraz mi zadać pytanie, albo się zastanawiasz, no dobra, no mam to dziecko, które ma 25 lat, liczmy, albo ma 40 nawet. I co ja mam zrobić? Jak mam to naprawić, aby no było lepiej, albo to wpłynęło na jego zdrowie. Po pierwsze, zadaj sobie pytanie, czy są jakieś tajemnice. Czy masz jakieś tajemnice przed dzieckiem, które ukrywasz, które udajesz, że było inaczej, albo żyjesz w jakiejś iluzji, że wcale tak nie było, jak dziecko czasami ci się pyta, ty nie, nie, to jest nieprawda, no przecież no co ty, ja bym tak nie mogła, ja tak nie zrobiłam i tak dalej. Pamiętaj, po pierwsze, jak są jakieś tajemnice, to zacznij mówić, nie? Wszystko, co zostaje ujawnione, już powoduje zdrowienie w rodzie. Drugie, stań w prawdzie, czyli zastanów się, najczęstszym, to co zawsze powtarzam, czy twoje dziecko jak <laughs> było chciane, a nawet jak było niechciane, a nawet jak pomyślałaś o aborcji, a może <laughs> pomyślałaś, żeby oddać dziecko do adopcji, to wszystko ma wpływ na twoje dziecko. I teraz niezależnie ile ono ma lat. I teraz jeśli powiesz prawdę, jak było, to nie dosyć, że w tobie nastąpi ulga, ale też to wpłynie na twoje dziecko. Kolejnym ciąża, czyli ciąża, co się działo w ciąży, jakie były emocje, czy się cieszyłaś, czy się nie cieszyłaś, kogo się bałaś, czego się bałaś, jakie były obawy. Czasami, wiecie, są dzieci, które są z łoża pozamałżeńskiego, że tak powiem, tak, że może byłaś kochanką, może to była tajemnica. To wszystko ma wpływ i to też jest bardzo ważne, aby powiedzieć. Kolejnym, zastanów się, czy byłaś obecną mamą albo obecną za dużo. Bo twoja nieobecność miała ogromny wpływ na dziecko. Jasne, zawsze powtarzam, że nieobecna mama narobi mniejszego bałaganu niż obecna mama za dużo jest pozycji lęku. Wiecie, często to zdanie powtarzam, ale nieobecność po prostu rodzi w dziecku ogromną samotność, ogromny brak zaufania, ogromną kontrolę, że dziecko często staje się nawet nad tobą i to jest tak zwane dziecko Boże, o którym też często mówię. Więc zwróć uwagę, czy ty byłaś tą obecną mamą. Warto też o tym porozmawiać ze swoim dzieckiem. Zastanów się, jaki miałaś trudny czas w tym okresie, jak patrzyłaś na ojca dziecka. Pamiętajcie, że jaki ma się stosunek do ojca dziecka, ale może też być na odwrót, czy jaki stosunek ma się do matki dziecka, ma ogromnie wpływ na dziecko, bo wiecie, dziecko może jakby tego nie wyczuwać, nie? Znaczy wam się wydaje, że dziecko nie rozumie, nie wyczuwa, ale ono doskonale jakby czuje samym sobą, jak jest starsze, to jest obserwatorem, więc to też jakby ma znaczenie, jeśli trzymacie urazy, tak? Jeśli trzymacie urazy do ojców czy do matek swoich dzieci, to bardzo ważne, aby nad tym popracować, aby odpuścić, tak? Bo Często jest właśnie trzymanie w ogóle uraz albo do matki, albo do ojca. Po prostu w rodzie to też będzie powodowało alergię na mleko, na, wiecie, nabiał, na gluten, więc to wszystko jakby ma wpływ. A co jest ważne, to zwróć uwagę, czy w rodzie był taki system przerzucania winy na kogoś. Bo pamiętajcie, że jeśli w rodzie nie ma brania odpowiedzialności za swoje postępowanie i zachowanie, no to to bardzo mocno się powiela. Każdy jakby obwinia za swój los kogoś, tutaj najbliższych, i twoje dziecko może żyć tak naprawdę w ogromnym poczuciu winy. Im głębsze poczucie winy, no to tym tak naprawdę jest też takie zachowanie autoagresywne. Może być depresja, może być samookaleczenie, czyli to, co często jakby powtarzam. Więc tu zwróć uwagę, jak było. I myślę, że jak wszystkie te podpunkty dobrze w sobie przepracujesz, też warto może iść na terapię, poprosić kogoś o pomoc, ma to ogromnie wpływ na twoje dziecko. Więc zaznaczam to, nie ma znaczenia, ile twoje dziecko ma lat. I jeszcze jedno i jeszcze ostatnie. Zwróć uwagę, czy ty, pomimo że twoje dziecko może ma 40 lat, może jest dorosłe, czy ty puściłeś to dziecko do życia? Bo często jest tak, że twoje braki w dzieciństwie mogą powodować, że robisz wszystko, żeby to dziecko zwróciło na siebie uwagę. Na ciebie uwagę, tak? Bo nie miało uwagi innych, tak? I czujesz, że jest tym partnerem, jakimś powiernikiem, ratownikiem. To też jest bardzo ważne, aby z dziecka to ściągnąć, puścić je do życia niezależnie od wieku. Może nawet ma 50 lat, a ty teraz słuchasz, tak? Więc to ma ogromne znaczenie. Przesłuchaj to kilka <laughs> razy, zrób notatki, zastanów się i zaznaczam, niezależnie od wieku dziecka, nadal twoje zachowanie, postępowanie, odwrócenie to, co się narobiło, może wpłynąć korzystnie na twoje dziecko. Tak, to wszystko. Dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w następnym.